Biznes od początku apelował o to, żeby jak najszybciej przyjąć ustawę o systemie kaucyjnym, bo jest ona nam potrzebna, żeby osiągnąć cele środowiskowe wyznaczone na poziomie Unii Europejskiej. Natomiast obecnie procedowany projekt zawiera trzy kluczowe elementy, które należałoby poprawić, żeby realnie poprawić sytuację, a nie doprowadzić tak naprawdę do katastrofy i pewnego rodzaju chaosu na rynku. Po pierwsze, jest to czas, w którym przedsiębiorcy będą musieli realizować obowiązki w zakresie selektywnej zbiórki za pośrednictwem właśnie systemu kaucyjnego. To znaczy, według obecnego brzmienia ustawy będzie to już rok dwa tysiące dwudziesty piąty. My apelujemy, aby w roku dwa tysiące dwudziestym piątym realizacja obowiązków mogła odbywać się jeszcze za pośrednictwem organizacji odzysku. Dlaczego, dlaczego, dlaczego akurat takie stanowisko? Dlatego, ponieważ w ciągu roku jest niemożliwe, żeby powstał operator systemu kaucyjnego.
Ustawodawca założył, że przedsiębiorca, który nie zbierze swoich opakowań w systemie kaucyjnym, zapłaci dwadzieścia pięć złotych za kilogram tego typu opakowań. Jednocześnie zostawił nam wyłącznie rok na wy-, na wywiązanie się z tego obowiązku. Ponieważ jest to niewykonalne, to te kary również są nieuchronne. dwadzieścia pięć złotych za kilogram. Trzy butelki szklane ważą właśnie kilogram, czyli osiem złotych za każdą szklaną butelkę musielibyśmy zapłacić kary administracyjnej za coś, co jest spowodowane nie z naszej winy, tylko opieszałością rządu i parlamentu. Czyli osiem złotych do każdej butelki piwa. Jeżeli pomnożymy to przez, y, y, ilość, y, y, piw, ilość butelek, dochodzimy do kwot absolutnie absurdalnych. Y, także tutaj te koszty po stronie konsumenta my oceniamy, że, y, nawet dziesięć złotych więcej musiałoby kosztować piwo, żeby przedsiębiorcy mogli sfinansować te drakońskie kary. Alternatywą dla uniknięcia tych kar jest zamiana butelek zwrotnych szklanych objętych systemem na butelki szklane jednorazowe, które systemem objęte nie są. Ale jaki to będzie miało wpływ na środowisko? Bardzo negatywny.
Kaucja nie stanowi przychodu przedsiębiorcy. Kaucja jest naturalnie świadczeniem zwrotnym. Nie ma więc żadnej podstawy do tego, żeby opodatkowywać ją V A T-em. Obecna konstrukcja takie opodatkowanie przewiduje, a co gorsza, tak naprawdę przewiduje ona, że to opodatkowanie odbywa się dopiero na tym końcowym etapie dystrybucji, czyli już w sklepie. Tak? W sklepie do kaucji doliczany jest podatek V A T, odpowiada za niego wprowadzający produkt w opakowaniu na rynek, mimo że tak naprawdę nie widzi tych pieniędzy na oczy. To jest coś, co z pewnością należałoby, należałoby poprawić i z tego opodatkowania V A T-em zrezygnować. No i trzeci w końcu element to jest uwzględnienie w ramach ustawy o systemie kaucyjnym tych systemów, które już w tej chwili funkcjonują z powodzeniem.
Systemu kaucyjnego na butelkę zwrotną nie trzeba budować od zera, tak jak jest to w przypadku puszki albo butelki plastikowej. Ten system istnieje. Trzeba ten system utrzymać i go rozwijać, a nie go burzyć i budować od początku.